Witam Was w S P P Car Wrapping and Detailing. Dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować efekt naszej pracy na przykładzie Maserati Levante. Auto trafiło do nas na usługę detailingową poszerzoną o zabezpieczenie ceramiczne. Na przebitkach zauważycie, jak ten lakier wyglądał przed wykonaniem usługi. Co zrobiliśmy? Wieloetapowe mycie poszerzone o dekontaminację oraz glinkowanie. Dwuetapowa korekta lakieru, by wydobyć głębiej i usunąć wszystkie drobne rysy koliste oraz zmatowienia. Wisienką na torcie jest aplikacja powłoki elastomerowej od Luminusa. Jest to produkt grubowarstwowy, około czterech mikronów, świetna właściwość samoregeneracji. Co bardzo ważne, powłoka elastyczna, więc pracuje nam razem z karoserią. Ocencie efekt naszej pracy sami.